Odrobinę młodsi od nas też tego zaszczytu dostąpią. A póki co musimy zapamiętać, że młodość szybko mija, ale dobre imię nie starzeje się nigdy. I oby tak zawsze było. A teraz chciałam poprosić panią Basię, żeby na moment wyłamała się z tego, co w tej chwili robimy, bo jest bardzo ważne zadanie do wykonania. Bardzo proszę panią Basię i myślę, że państwo uwzględnią nam te, to, to drobne odstępstwo.
Proszę Państwa, tutaj na tej sztaludze są dwa obrazy naszego działkowca, zresztą więcej tutaj naszych działkowców wystawia, ale ten środkowy mały to tata rysował pierwszy i trzeci, a środkowy ten mały malował Jasiu, pierwszoklasista. Prosimy Cię, Jasiu, i brawa dla Jasia. To jest obraz Jasia.
Dziękując małemu artyście i pani Basi, chciałam poprosić pana Jerzego Karpińskiego, wiceprezesa y, Okręgowego Zarządu y, w P Z D we Wrocławiu, który też pisze wiersze, żeby przedstawił nam chociaż część swojej twórczości. Serdecznie prosimy.
Witam serdecznie Państwa. Króciutko o sobie. Piszę już ponad pięćdziesiąt lat, ale tak naprawdę wydaję od dwutysięcznego pierwszego roku. Napisałem do tej pory sporo tekstów. Tu część leży, osiem tomików wydałem do tej pory, różnego rodzaju dla różnych czytelników. A dzisiaj jestem tutaj, bo też jestem działkowcem i też piszę o działkach i o tym, co robimy na działkach. Proszę Państwa, to, co tu widzimy, to jest cud. To jest cud, który należało pokazać, że istnieje, że się objawia. My, za, zacietrzewieni tą naszą walką polityczną, jaka się dzieje w ostatnich latach, zapomnieliśmy o tym, że działkowcy to nie tylko ci, co walczą, co podpisują się pod petycjami, co grzebią w ziemi, ale też i tacy, którzy mają artyzm w sercu.
I dla, dla tych, którzy to dzisiaj tworzą, tu się przedstawili, zaprezentowali, pokazali ten swój cud talentu, chciałbym dodedykować wiersz, który kiedyś napisałem dla pionierów działkowców dział-, ogrodnictwa działkowego w Polsce. To też był cud, kiedy w latach powojennych z tych zgliszcz tworzyli te działki, które powstawały wtedy i stawały się coraz piękniejsze i tworzą dzisiaj te nasze ogrody. Otworzyłaś liliowe oczy, rozejrzałaś się radośnie. Nie jesteś obojętna na zmiany wokół siebie i na to, że czas wciąż kroczy, że wszystko, co już minęło, odbite jest w lustrze wydarzeń, że zmusza wciąż do refleksji nad treścią spełnionych marzeń. W twoich łodygach pulsuje pot, pot przelany przez odnowicieli tej ziemi, przybyłych przed laty z różnych stron świata. Tu, na tym małym skalniaku i tu, gdzie lśni tęczą jego rabatka, dawcy potu czuli się spełnieni, gdy zakwitła jego pramatka. W drobniutkich listkach swojej struktury, niczym w kalejdoskopie, ogląda wszystkie przemiany natury, odbite w ujęciach z przeszłości. Widzi znikanie rumowisk i księżycowego krajobrazu. Dostrzega tworzenie cudu przemiany i normalności wyrazu. On, potomek małego istnienia wyrwanego z wrzosowiska przed wielu laty i posadzonego na rabatce oczyszczonej z niewypałów i z apokaliptycznego gruzowiska, dla tych, co tu uczynili, domaga się dzisiaj zapłaty. Wzywa was do uczynienia pokłonu, do wyrażenia szacunku i wdzięczności współtwórcom wspaniałego przeobrażenia tej pięknej ziemi, na której jesteśmy. Tej oazy cudu, która nas na co dzień gości. Ta mała roślinna kruszyna nawołuje do utrwalenia w pamięci tego, co tutaj uczyniono. O hołd się dopomina dla tych, których wśród nas w większości już nie ma, a którzy są nadal nieomal jak święci. I śpiewa. Chwała dokonaniom z przeszłości, bo są i będą trwałą opoką naszego dalszego życia i naszych codziennych radości. Tu była mowa o altankach i o naszej walce. Kiedy był wyrok Trybunału jedenastego lipca dwa tysiące dwunastego roku i później miesiące grozy i niepewności, co z nami będzie, z nami działkowcami, napisałem takie słowa, które dzisiaj są zupełnie też aktualne, jak stwierdzam.
Przez ogrody, działki, aleje, ulice idą wolno dwie dziwne istoty. Opiekuńcza rola państwa i prywata. Każda z nich jest w całkiem innym stanie i nie w głowach im zwykłe głupoty. Pierwsza jest osłabiona i omdlała, drugą dobry humor rozpiera. Każda po swojemu przeżywa to, że już od stuleci Polska nierządem stoi i że ten stan jak dotąd żadnego prawa się nie boi, że wszystko ubogim zabiera. Idą do Sejmu, żeby spotkać Rejtana i z nim piersi w proteście obnażyć. Pierwsza dlatego, że umiera. Druga, bo przy tym nową korzyść może jej się, może jej się zdarzyć. Za nimi kroczą wiara i nadzieja. Starają się tę pierwszą pobudzić, zachęcić do dalszego istnienia. Wierzą, że warto się trudzić, żeby naród nie zaznał upodlenia. Idę z nimi, we wszystkim je wspieram, żeby w słusznej sprawie plony zbierać. Nie zamierzam cofać się do tyłu lub koszulę w proteście rozdzierać. Muszę spełnić się w dziejowej roli, bo przegrana zbyt mocno zaboli. I jeszcze jeden taki typowo dla dzieci, bo był tu przedstawiciel tej części naszej społeczności. Na rabatce dumna róża na sąsiadki się oburza. Jestem tutaj najważniejsza, no i przy tym najpiękniejsza. Więc na dystans stać tu proszę, bowiem tłoku ja nie znoszę. Droga Dalio, stać nie mogę, nadepnęłaś mi na nogę. Hej, Maciejko, idźże sobie, tu w tym miejscu nic po tobie. Synio, synio, co wyprawiasz? Wciąż się wiercisz, ciągle gadasz. Róża pyszni się i puszy, że aż wszystkim więdną uszy. Wszystkie kwiaty są zdumione, no i przy tym też zgorszone. Ogrodnika więc wołają, bowiem problem z różą mają. Pan ogrodnik nóż wziął w rękę i ukrócił kwiatów mękę. Do flakonu różę wsadził i do domu zaprowadził. Dziękuję bardzo.
Wielkie brawa za tak piękne utwory. A teraz poprosimy jakiś drobny muzyczny utwór. Będzie, nie będzie?